Rok szkolny dwa tysiące osiemnaście dwa tysiące dziewiętnaście niósł za sobą wiele wyzwań nie tylko dla uczniów, rodziców i nauczycieli, lecz także dla samorządu stolicy Warmii i Mazur. Stan realizacji zadań oświatowych w zeszłym roku szkolnym był jednym z punktów piętnastej sesji Rady Miasta Olsztyna.
Był to bardzo trudny rok z uwagi na to, że przygotowywaliśmy się do rekrutacji, do podwójnego rocznika w szkołach ponadpodstawowych. I było to ogromne, na pewno największe wyzwanie dla nas, czyli przygotowanie, przeprowadzenie sprawnej tej rekrutacji, tak aby wszyscy uczniowie znaleźli swoje miejsce w szkołach.
Choć reforma edukacji zasadniczo nie spowodowała tego, że młodzież nie mogła znaleźć miejsc w szkołach, do których aspirowała, zrodziła inny problem.
Mamy dużą liczbę uczniów w szkołach, tak? W niektórych naszych szkołach zajęcia zaczynają się jeszcze przed godziną ósmą, a zazwyczaj jest to godzina siódma dwadzieścia na przykład, albo kończą się o godzinie dziewiętnastej. One oczywiście nie wynikają tylko i z faktu takiego, że mamy dużo młodzieży, ale też z tego, że po prostu brakuje nam u-, y, nauczycieli i to głównie w szkole zawodowej.
Przed wyzwaniem stanęli także dyrektorzy szkół podstawowych układający plan lekcji i planujący realizację zadań edukacyjnych.
Koszty kształcenia klas siódmych i ósmych są zdecydowanie większe. Trzeba było przygotować szkoły podstawowe, które, które tych zadań nie realizowały. Jest zwiększona liczba godzin edukacyjnych w klasach siódmych i ósmych, co powoduje duże obciążenie szkół.
Problemów stojących przed miastem jest więcej. Groźnie brzmi zapowiedź ograniczenia przez rząd w przyszłym roku szkolnym subwencji oświatowej dla samorządów.
Wydatki, jakie na dzień dzisiejszy w projekcie budżetu mamy zapisane, opiewają prawie pięćset milionów złotych, no dokładnie tam jest czterysta dziewięćdziesiąt osiem milionów, już mówię bez tych końcóweczek. Natomiast subwencja oświatowa prognozowana to jest dwieście dziewięćdziesiąt jeden milionów. Czyli w zasadzie, y, mówiąc o tym, czego nam brakuje, możemy mówić o około dwustu milionach złotych, które miasto Olsztyn będzie musiało do edukacji dołożyć.
Prognozowany deficyt budżetowy w kasie miasta doprowadził już w tym roku szkolnym na przykład do ograniczenia działalności kulturalno-oświatowej szkół czy nierealizowania innowacji pedagogicznych. Zaistniała okoliczność powoduje, że samorząd Olsztyna zmuszony jest szukać dodatkowych źródeł finansowania.
Że jest alternatywa na to, żeby to, czego miasto nie jest w stanie zapewnić z, z wkładu własnego, czyli z dochodów własnych, będzie poszukiwane i realizowane poprzez jeszcze obowiązujące projekty unijne.
Pozostaje mieć nadzieję, że może właśnie środki unijne pozwolą na pokrycie przyszłorocznych wydatków oświatowych, gdyż przeprowadzane przez rząd reformy nie mogą być dokonywane kosztem edukacji dzieci i młodzieży.